Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszego krośnieńskiego Loreto, aby razem poznawać Matkę Najświętszą, wspólnie trwać przy niej i zanosić nasze modlitwy, nasze błagania przez jej ręce do samego Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chcemy pochylić się nad, można powiedzieć, młodym wezwaniem Matko Nadziei. Dlaczego Maryja jest nazwana Matką Nadziei? Kiedy patrzymy na Ewangelię, zwłaszcza na scenę, kiedy Jezus umiera na krzyżu, Maryja nie popada w rozpacz, Maryja nie przeżywa jakiejś depresji, załamania nerwowego, dlatego że Maryja wierzy, że ma nadzieję. Ona wie, że Chrystus powstanie z martwych, że Chrystus jest Synem Bożym, że On ma władzę, ma moc nad grzechem, nad śmiercią, nad szatanem. I dlatego ta jej wiara, ta jej mocna nadzieja, to, że Pan Bóg ma wobec jej życia, wobec życia jej syna plan, daje jej tą siłę do tego, że może przetrwać tak trudną próbę, tak trudne doświadczenie. Moi drodzy, wydaje mi się, że dzisiaj potrzebujemy, zwłaszcza Maryi, która jest matką nadziei. Dlatego, że szatan chce nas właśnie postawić przy ścianie i pokazać nam, że już nie ma wyjścia, trzeba się poddać, dlatego że jesteśmy już skończeni, moje życie już nie ma sensu. I wtedy przychodzi Maryja, Matka Nadziei, która pokazuje nam, że to moje życie wcale nie jest bez sensu. Może jest trudno, może przechodzę różnego rodzaju próbę, chorobę, śmierć bliskiej osoby, ale kiedy jestem blisko Maryi, blisko Pana Boga, dla mnie nie ma nic niemożliwego. To, co mówi święty Paweł, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. A Jezus w Ewangelii wielokrotnie podkreśla, że dla wierzącego wszystko jest możliwe. Dlatego, moi drodzy, jeszcze kończąc to dzisiejsze krótkie rozważanie, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną nadzieję. Dlatego, że my jako ludzie wierzący, jako katolicy, chrześcijanie, jesteśmy ludźmi nadziei. I naszą główną nadzieją w naszym życiu jest nadzieja na osiągnięcie życia wiecznego. I dlatego prośmy dzisiaj Maryję, abyśmy tutaj w naszym ziemskim życiu nie zwątpili, nie załamali się, abyśmy nie poddali się temu szatańskiemu działaniu, które prowadzi nas do rozpaczy, a żebyśmy mieli nadzieję w tym, że Pan Bóg przez wszystko nas przeprowadzi i przede wszystkim módlmy się o nadzieję życia wiecznego dla nas wszystkich.
Zapraszam do wspólnej modlitwy litanią loretańską, litanią do Matki Najświętszej, w tych intencjach, które już podałem wcześniej, a także w intencjach wszystkich, którzy łączą się z nami dzisiaj w modlitwie, a także w tych intencjach, które są umieszczane w komentarzach pod naszym nabożeństwem, pod naszą modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko.
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami.
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa.
Módl się za nami.
Matko Kościoła.
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia.
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej.
Módl się za nami.
Matko Nadziei.
Módl się za nami.
Matko Nieskalana.
Módl się za nami.
Matko Najczystsza.
Módl się za nami.
Matko Dziewicza.
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona.
Módl się za nami.
Matko Najmilsza.
Módl się za nami.
Matko Przedziwna.
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady.
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela.
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela.
Módl się za nami.
Panno Roztropna.
Módl się za nami.
Panno Czcigodna.
Módl się za nami.
Panno Wsławiona.
Módl się za nami.
Panno Można.
Módl się za nami.
Panno Łaskawa.
Módl się za nami.
Panno Wierna.
Módl się za nami.
Zwierciadło sprawiedliwości.
Módl się za nami.
Stolico mądrości.
Módl się za nami.
Przyczyno naszej radości.
Módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Przybytku chwalebny.
Módl się za nami.
Przybytku sławny pobożności.
Módl się za nami.
Różo duchowna.
Módl się za nami.
Wieżo Dawidowa.
Módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej.
Módl się za nami.
Domie złoty.
Módl się za nami.
Arko Przymierza.
Módl się za nami.
Bramo niebieska.
Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna.
Módl się za nami.
Uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Ucieczko grzesznych.
Módl się za nami.
Pociecho migrantów.
Módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych.
Módl się za nami.
Wspomożenie wiernych.
Módl się za nami.
Królowo aniołów.
Módl się za nami.
Królowo patriarchów.
Módl się za nami.
Królowo proroków.
Módl się za nami.
Królowo apostołów.
Módl się za nami.
Królowo męczenników.
Módl się za nami.
Królowo wyznawców.
Módl się za nami.
Królowo dziewic.
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych.
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy Pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju, Królowo Polski,
Módl się za nami. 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 Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Przepuść nam, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Sprawa, byśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad pannami i Matko biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Amen.
Tyś, o Panie, na Kalwarii na Maryję Matkę dał. Tyś, o Panie, chciałby człowiek w niej oparcie swoje miał. Ty nam dzisiaj przypominasz, gdy nam ciężko, gdy nam źle, że jest przecież dobra matka, że zaufać trzeba jej. Zaufaj bez reszty Maryi, zaufaj jej wielkiej miłości, zaufaj, a ona twe troski, jak matka zamieni w radości. Zaufaj bez reszty Maryi, zaufaj jej wielkiej miłości, zaufaj, a ona twe troski, jak matka zamieni w radości.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę, za wszystkie intencje, które przedstawiamy Panu Bogu przez ręce Maryi i zapraszam jutro na godzinę dwudziestą piętnaście do kolejnego naszego spotkania w Loreto, aby poznawać Matkę Najświętszą i modlić się i trwać przy niej, a przez nią prowadzić i przychodzić coraz bliżej Chrystusa. Tak jak zawsze zachęcam również do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, polubienia naszego fanpage'u na Facebooku, udostępnianiu, komentowaniu, dlatego że to jest też wyraz naszej wiary i dzisiejsza forma ewangelizacji w internecie, co jest bardzo, bardzo ważne. A na dzisiejszy wieczór przyjmijmy dar Bożego błogosławieństwa. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w miłości Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.